Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu na naszym kanale. Powiem Wam, że powroty do rzeczywistości naprawdę bywają trudne i to jest właśnie ten dzień. Wiecie, Mateusz wrócił do pracy, już taka dość konkretna zmiana, bo 2 tygodnie teraz byliśmy razem, więc zawsze po prostu w dwójkę jest raźniej, jest łatwiej, tym bardziej, że Mateusz jest osobą, która zajmuje się dziećmi, pomaga mi we wszystkim. O, złe słowo użyłam, bo znowu będzie, jak to może ci mąż pomagać, przecież to są jego dzieci, to jest jego dom, czyli wróć, dzielimy się obowiązkami i jak Mateusz jest w domu, to jest o dużo łatwiej, trzeba to przyznać. I jeszcze ta choroba Miłoszka, nieszczęsna ospa, ale mam nadzieję, że wszystko zmierza ku dobremu, no bo rzeczywiście ta dzisiejsza noc była dużo lepsza niż ta poprzednia. Chyba już go wysypało w całości, już nic dzisiaj nie zauważyłam nowego. No to teraz mam nadzieję, że właśnie wszystko powoli będzie się goić, choć przy ospie to trochę trwa, ale trzeba uzbroić się w cierpliwość. Najważniejsze, żeby mu tak to nie doskwierało, a na razie troszkę doskwiera, bo właśnie o tym poranku chciałam Wam powiedzieć, wiecie, jak Mateusza nie ma, to teraz to było dość problematyczne, bo Miłoszek po prostu jest teraz przez tą chorobę, oczywiście ma do tego prawo, jest taki pieściuszek i on po prostu chce cały czas być na rękach, <laughs> nie mogę iść skorzystać z toalety, ubrać się, zrobić Hani śniadanie, no bo przecież Hania jest w domu też. I to było dzisiaj troszkę problematyczne, ale jakoś tam ogarnęłam teraz właśnie ma drzemkę, no to wiecie, szybko umyłam włosy, ubrałam się i z Haneczką teraz idziemy na rower, znaczy idziemy na rower, po prostu Haneczka chce troszkę pojeździć na rowerze, więc wyjdzie tu <clears throat> przed dom, bo ona, no, czy się zarazi, czy nie, nie wiem, bo w przedszkolu w marcu też panowała ospa, koleżanki zachorowały na ospę, a Haneczka nie, więc jak widać, nie zawsze tak jest, że jak się przebywa z osobami, które mają ospę, to na pewno się zarazimy. Na razie Haneczka nic nie ma, więc idzie tu na dwór, tym bardziej, że oczywiście nikogo tu na ulicy nie ma, no bo godzina jest jaka jest, 10 rano, więc Haneczka sobie tu po prostu przed domem pojeździ trochę na rowerku. Idę jeszcze podlać kwiatki sobie, zobaczcie. Tak się prezentują te moje super petunie, prawdopodobnie miałam, bo to nie były surfinie. No całkiem chyba nieźle, jeszcze jak wyjdę, to Wam pokażę. Oczywiście tu są już przekwitnięte, więc zaraz to poobrywam i jeszcze powinny sobie troszkę postać z tydzień albo nawet dwa. Kurde, nie wiem, czy taki dzień, czy to złośliwość rzeczy martwych, ale ładowałam baterię, była podłączona, sprawdziłam, że się ładuje. Biorę ją, bo oczywiście druga mi się rozładowała, bo mamy dwie do aparatu, mam na myśli oczywiście baterię z aparatu. I co? I chcę nagrywać, no i Wyczerpany akumulator, nie wiem, co tam się stało. Teraz znowu są podłączone obydwie. Oczywiście teraz nagrywam telefonem, ale mam nadzieję, że dobrze mnie słychać i widać. Dobra, to idę podlewać te kwiatki. W każdym razie plan jest taki, że jak <laughs> już te moje super petunie zakończą swój żywot, to zasadzę wrzosy. Tak, chciałabym zasadzić tu wrzosy, taki jest plan. No i w końcu nie podlałam ich, bo powiem Wam szczerze, że są trochę przelane. No, wiecie, byliśmy na wakacjach, więc albo mama się opiekowała tymi kwiatkami, albo sąsiad i może dwa razy podlali, czyli i mama, i sąsiad, i trochę się przelały. W każdym razie teraz sobie tylko je obiorę. Nie podlewam, no bo nie ma sensu, ale trochę się martwię, bo jak się przeleją, to niestety umierają, bo już tak raz miałam, więc wiem z doświadczenia. No zobaczymy. Tata tam jest, widzisz tatusia? Pomachaj. I dzieci jeżdżą na rowerkach. Szymek jest, Paulinka, Olek. Tak się wygląda za nimi i nie może jechać. Hello, hello, dzisiaj od rana typowa rozpusta. Widzicie, co się tam odbija? A właściwie tu nawet widać. Bajki lecą. Haneczka poprosiła o bajeczkę. Ja w tym czasie postaram się im przygotować śniadanie, a potem już zaczniemy ten taki nasz, wiecie, typowy dzień, kiedy będziemy się razem bawić, czytać bajeczki i tak dalej. U nas niestety pogoda nie sprzyja, nie wiem jak u Was z tym latem, ale u nas dzisiaj deszcz, szarówa, zresztą zobaczcie, ja mam włączone światło, jest godzina 9:00. Ojeju, odzywa się Miłoszek, co Miłoszku chcesz? I powiem Wam, no to idź sobie po to, idź sobie. No i jeśli chodzi o Miłoszka jeszcze właśnie, bo chciałam ten temat poruszyć, to no jest mocno wysypany, bardzo. Dzisiaj idziemy za chwilę właściwie na kontrolę do pani doktor, bo jak byliśmy wtedy na tej opiece nocnej i świątecznej, to pan doktor powiedział, że to jest jakby ospa dla niego, ale że jeszcze bardzo prosi, żeby iść skontrolować za kilka dni do swojej rejonowej przychodni. Więc dzisiaj się udajemy do pani doktor. Bardzo jest mocno wysypany. Mam nadzieję, że już nic nowego się nie pojawi i teraz już będzie tylko lepiej i to będzie się goić. Haneczka nic nie ma. Zobaczymy, jak się sytuacja też rozwinie. Mateusz na razie też chodzi do pracy. Mówi, że na razie nic mu nie ma. Może akurat nie załapie tej ospy. Mam taką nadzieję, bo podobno, tak słyszałam, nie z autopsji to znam, ale tak słyszałam, że w dorosłym życiu właśnie jak ktoś załapie ospę, ktoś, kto nie miał tej ospy, to jest naprawdę ciężki jej przebieg. Bardzo wysokie gorączki, no człowiek się bardzo męczy, więc mam nadzieję, że go to ominie.
I co jeszcze chciałam wam powiedzieć? Bo coś chciałam jeszcze gadać, ale nie wiem. A, że musimy się zabrać, tylko wiecie, teraz to jest problematyczne, no bo wiadomo, nigdzie z Miłoszkiem nie wyjdę, ale musimy się zabrać za taką małą wyprawkę do przedszkola, no bo wrzesień już zbliża się wielkimi krokami, nawet bardzo, bardzo wielkimi. Trzeba kupić nowe buty na zmianę i tam kilka rzeczy, które będą potrzebne do przedszkola, ale zobaczcie, jak Miłoszek fajnie, słyszycie go? Mama! Hanusia zdecydowała się na tortillę na śniadanie. Ona bardzo lubi tortillę właśnie z keczupem i z szynką, bo właśnie to się w niej znajduje. Już jest gotowa. Ja natomiast zdecydowałam się na tosty. Tego brzydkiego tostera starego lepiej nie pokazywać, bo on już jest zmęczony ogólnie życiem. Jak wiecie, my mamy ten nowy toster, który dostaliśmy na rocznicę ślubu ze Smega i uwaga, ja jeszcze go nie użyłam, nawet nie sprawdziłam, czy działam, bo wiecie, on tak ładnie <laughs> wygląda, ja nie wiem, jak w ogóle się do niego zabrać. Ja w ogóle lubię tosty, bo to jest właśnie, to jest taki toster typowo na grzanki, takie tosty, które wyskakują, wiecie, i dopiero później coś smarujecie, przynajmniej ja sobie to wyobrażam, tak, bo jak ja robię sobie takie tak zwane klapsznity, czyli wiecie, chleb tostowy, ser do środka i znowu chleb tostowy i zamykam to w tym tosterze, którego już lepiej tu nie będę pokazywać, bo naprawdę jest zmęczony życiem, to nie wyobrażam sobie, żebym <laughs> właśnie taką kanapkę włożyła do Smega, bo ten ser pewnie by tam spłynął, w środku by został. No tak się tego chyba nie robi. To jest po prostu toster tylko na takie, wiecie, grzanki, tosty bez niczego. No i jeszcze go nie użyłam. No i tak tu się ładnie kurzy, ale myślę, że on się tu po prostu ładnie prezentuje. No tu teraz nam toster zabiera przestrzeń i ogólne wrażenie artystyczne, że tak powiem, no ale no ten komplet jest naprawdę ładny i się pięknie prezentuje, więc nawet jak nie będę go zbyt często używać, to fajnie, że go mam. Bardzo się z tego powodu cieszę. W każdym razie prędzej to... O, co się dzieje? Już idę, Miłoszku, to przerwa. No i jeszcze podsumowując, chciałam powiedzieć, że prędzej skorzysta z tego Mateusz i Haneczka, bo oni są właśnie takimi fanami takich grzanek, tostów suchych i dopiero później sobie na przykład białym serkiem takiego tosta smarują. Więc pewnie niebawem przetestuję ten nasz nowy sprzęt i zrobię im takie tosty. Ja tymczasem wolę takie, wiecie, klapsznity z serem. No i właśnie mi o takie klapsznity z serem chodzi. Ja bardzo lubię właśnie takie tosty. Chleb tostowy, ser tostowy i teraz ketchup i mniam. Proszę bardzo, matka przygotowana, w związku z tym, że uchwyty do nas dotarły, odebrałam z paczkomatu, więc tu sobie z wkrętareczką idę do pokoju Haneczki. Bo będziemy jeszcze dalej sprzątać tu z Miłoszkiem. Hania też chyba do nas zaraz przyjdzie, bo była na dworze sobie, ale teraz idzie, bo ta pogoda dzisiaj taka, że wiecie, trochę pada, znowu <laughs> jest okej w miarę, no i proszę, to puka. Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. Dobra, no to bierzemy się za te uchwyty.
No i za resztę porządków. Już tak się trochę lepiej tu zrobiło, przejrzyście. No tu jeszcze mamy do zrobienia te rzeczy. No i tą półeczkę poukładać, wyczyścić. No i będzie spoko. Wspaniały pomocnik tu jest ze mną. Ale udało już nam się wymienić właśnie te uchwyty. Tak się to prezentuje. Myślę, że bardzo fajnie, bo teraz to tworzy taki komplet. Tu są te same uchwyty i tu również w szafie te same uchwyty. Fajnie to wygląda, tak delikatnie, subtelnie. No. Hanuś, podoba Ci się? No to super. Dobra, no to my sprzątamy, bierzemy się za sprzątanie ostatniej szafki, czyli właśnie tego regału, domku. Zwał jak zwał. Wiecie co, ja chyba na drugie imię powinnam nazywać się Pani Kombinacja, bo właśnie zaczęłam sprzątać ten regał Haneczki i pomyślałam sobie, wpadłam na pomysł, że te ściany, znaczy ten tył tej szafeczki możemy wytapetować tapetą, która nam została, bo już oczywiście byłam przed chwilą w garażu. Mamy jeszcze trochę rolki tej tapety, która jest w tej ramce i myślę, że to może całkiem fajnie wyglądać. Ale oj, Miłoszek, jest humorek, to najważniejsze. Ale <laughs> Hanuśka, ale nie obcinamy tego nożyczkami, no dajcie żyć, naprawdę. Co jeden nie wymyśli, to drugi zrobi. No i wiecie, jak już tu przyszłam z tą tapetą i chciałam się brać za robotę, to stwierdziłam, że może warto właśnie ten regał wykorzystać na domek dla Barbie. Co prawda Haneczka ma kilka Barbie, ale jeszcze ją tak to nie kręci do końca, nie interesuje się tak Barbie. Nie ma, wiecie, mebelków typu kuchni, łazienki dla Barbie, łóżka. Ale jak mieszkaliśmy na Chorzowie i tam był domek właśnie dla lalek od Michasi, to często się bawiła się tym domkiem, więc może to jest dobry pomysł, żeby właśnie ten regał zaaranżować na taki domek dla Barbie i kupić właśnie mebelki, a przy okazji właśnie wytapetować ściany. No i jak wpadłam teraz na ten pomysł, to myślę, że po całości nie będę tapetować właśnie tych ścian tą tapetą w kwiaty, która mi została, bo fajnie byłoby to podzielić na pomieszczenia. Jak ma być kuchnia, łazienka, to można kupić, wiecie, jakieś inne tapety, skrawki i fajnie to zaaranżować. Mam też panele winylowe nasze, które nam zostały. Też mogę położyć. Kafelki też mam, może to bardzo fajnie wyjść, ale to już będzie takie grubsze przedsięwzięcie. Muszę się nad tym zastanowić, więc chyba dzisiaj sobie odpuszczę, po prostu poukładam te książki. No a potem zajmę się tym, żeby jakoś zaaranżować właśnie ten domek. Znaczy ten regał na domek dla Barbie. Myślę, że to całkiem fajnie wyjdzie. Zobaczcie, ten regał jest też na tyle duży, że ta Barbie może się w nim swobodnie poruszać, bo już widziałam takie domki niby dla Barbie, a ta Barbie po prostu nawet nie może tam chodzić, tylko <laughs> musi siedzieć. A ten Wielkościowo wydaje się idealny, tak? Tak, Miłoszku. A Miłoszek tu dokazuje. A tu Haneczka teraz robi coś. Proszę bardzo, Hanusia już się ubiera, wybiera na szkolne, a właściwie to przedszkolne zakupy. Ale zobaczcie, jak Haneczka jest ubrana. Mamy koniec sierpnia, <laughs> a Hania ma kurtkę przeciwdeszczową i oczywiście gumowce, bo pogoda nie dopisuje. Jest i moja mama, hello. Mama zostanie z Miłoszkiem, a my jedziemy na zakupy, nie? Co trzeba kupić? Jakieś nowe kredki? Co jeszcze kupimy? Kupimy coś? Nie jesteś rozmowna dzisiaj. Okej. W każdym razie no wybieramy się na zakupy takie, wiecie, tak jak powiedziałam, przedszkolne. Trzeba kupić jakieś buty na zmianę, choć te chyba zamówimy przez internet, bo znalazłam fajną firmę właśnie z takimi papućkami, które mają wkładki skórzane, a to jest znaczący element, kiedy dziecko tam, wiecie, 4-5 godzin siedzi bez przerwy w tym buciku w przedszkolu, więc raczej chyba się nie zdecydujemy na miejscu tu gdzieś kupić te zmienne buty, tylko je zamówię przez internet. Ale wiecie, jak Haneczka wraca do tego przedszkola, to trzeba kupić jakieś kredki, blok, żeby miała coś tam nowego. No wiecie, o co chodzi, nie? Do szkoły jeszcze nie wraca, nie idzie, ale to będzie taki miły akcent na pewno na powrót.
Bye.
<laughs> Dobra, bo mama nie chce iść z Miłoszem długo. Dobra, chodź Hanula, jedziemy. <laughs>
Bardzo kocham samoloty i dziadek mi go zrobił.
Dziadek ci zrobił ten samolot, a to już któryś podobno, nie? Więcej wczoraj ci zrobił, nie? Bo wczoraj Haneczka spała u babci i u dziadka.
Wczoraj zrobił mi taki inny, a dzisiaj zrobił mi taki.
I podobają ci się te samoloty? Dobra, my już zwarte i gotowe, pędzimy do Action. <laughs> Oczywiście z samolotem w ręku. Uważaj, kałuża, znaczy to by nie straszna, bo masz gumowce. Gorzej z mamą.
Mam gumowce, mogę wejść do kałuży.
No możesz, no, masz rację. Dobra, chodź. Idziesz.
Szpilcowe.
No.
To są kredy szpilcowe.
No, a chciałabyś takie kredy?
Tak, szpilcowe.
No to weź sobie. No, bo ty tam rysujesz, nie? Przed domem zawsze. To sobie włóż do koszyka. No już lizaki mamy oczywiście w koszyku. Grające. Co jeszcze bierzemy? <laughs> Oprócz zakupów przedszkolnych, no nie obeszło się bez słodyczy. Haneczka sobie wybrała takiego lizaka. Pokaż, a dobry przynajmniej.
Tak.
To taki kotek jest, nie? Chyba.
A nie, to jest...
Hello Kitty.
Tak.
Tak? Chyba tak, nie?
Tak, to jest Hello Kitty, a to jest taki żelek tutaj.
<laughs> Żelek, no i co, smakuje ci ta pianka?
Mhm.
No to dobra, to siadamy do auta, jedziemy do domu, bo Miłoszek czeka na nas z babcią.
Hanusia oprócz przyrządów typowo przedszkolnych, tak sobie żartuję, ale oprócz kredeczek, mazaków kupiła sobie jeszcze taki zestaw do samodzielnego odlewu. Właśnie sobie go zrobiła i nawet pomalowała, bo w zestawie również były farbki, a no i kostkę Rubika sobie też sprawiła, bo ostatnio, nie ostatnio, nad morzem, nie? Widziałaś pierwszy raz tą kostkę Rubika. Pan też tam sprzedawał takie, tylko że tamte były takie większe. I dlatego nie kupiliśmy Haneczce, bo to chyba byłoby bez sensu. A tu ta była, wiecie, za 3 złote, to wzięliśmy ją. No i Haneczka próbuje układać.
Ze sklepu.
Tak, ale to nie jest proste, nie? To jest trudne, co? Jak myślisz?
Ja chciałam mieć ją zmieszaną.
No wiem, zmieszałaś ją, a teraz ciężko będzie ułożyć.
A ja chciałam mieć ją zmieszaną.
Okej, no to będzie zmieszana. No i tak właśnie to wygląda.
Dobra. Mamo, otworzysz mi, bo Paulinka nie chce.
Co? A chciałaś się podzielić, słyszałam, z Paulinką. A wybrała sobie?
Ja już sama otworzyłam te kredy.
Już ci otworzę, daj. Nie udało mi się uchwycić całej sytuacji, ale normalnie serce mi się raduje, bo Haneczka sama poszła po te gumki do gumowania, które sobie kupiła i chciała podzielić się z Paulinką, ze swoją koleżanką. Pozwoliła jej nawet wybrać, którą gumkę chce sobie zabrać, więc naprawdę super. Bardzo się cieszę, że wykazuje właśnie takie zachowania. Wiecie co, idę do góry pokazać Wam, co udało nam się kupić, bo <laughs> za chwilę to nie będzie co oglądać, bo Aneczka wszystko wyniesie na dwór i podzieli się ze swoimi koleżankami i kolegami, bo wiecie, co chwilę przychodzi i bierze. Tu tą gumkę, te gumki wzięła, tu taką piankę modelującą sobie kupiła do zabawy. Jednorożca to już sobie <laughs> zrobiła. No i co nam tu zostało, to też jeszcze do zabawy. To jest taka chyba pianka do wypychania. Musimy uważać oczywiście i robić to, kiedy Miłoszka nie będzie, bo tu jest taka igiełka i to chyba się będzie nakuwać. I z takiej pianki różne obrazki się będą wypychać. Zobaczymy. Oczywiście kredeczki, bo tego nigdy nie za dużo. To się zresztą zużywa też trochę. Kolejne kredki świecowe, mazaczki, papier kolorowy do pisania, do malowania i do składania samolotów, bo ostatnio, jak wiecie, Haneczka je bardzo lubi. I jeszcze sobie wybrała taki długopis. One się szybko psują, powiem Wam. To są te, co można, wiecie, przyłączać kolory. No, ale taki sobie wybrała z Arielką. Proszę bardzo. I to wszystko. Zobaczcie, jakie pyszności dorwałam w warzywniaku. Dzisiaj będą kotlety schabowe. Taki polski obiad wreszcie, bo już naprawdę nie wiem, co gotować. Co chwilę coś wymyślam i Stwierdziłam, że jedziemy po polsku, tradycyjnie, bez wymyślania. Dzisiaj schabowe, ziemniaczki i do tego będzie, bo kupiłam w warzywniaku fasolkę szparagową, bardzo lubię, na gęsto, wiecie, z masełkiem, z bułką tartą i uwaga, uwaga, dorwałam taki piękny szpinak baby i też zrobię go na gęsto. Szpinak na gęsto z zasmażką też uwielbiam, więc wiecie, no już będzie na 2 dni pewnie, no bo nie zjemy tego wszystkiego. Proszę bardzo, jak nam się choróbka zajada kotlecikiem. Dałam też mu fasolkę i szpinaczek, ale na razie nie ruszył, mięso najważniejsze, ale dobre, niech je. Oczywiście kartofelki tylko tak do ozdoby, bo raczej nie zje, no właśnie. A Hanusia dzisiaj mnie zdziwiła, bo robi sobie mieszankę, je sobie kartofelki nawet. A Hania przecież wiecie, że w ogóle nie uznaje ziemniaków, tylko <laughs> makarony i ryże. A dzisiaj je, bo robi sobie właśnie taką mieszankę. Bierze mięsko, bierze ziemniaczka i bierze szpinak. I nawet szpinak ruszyła. Super, brawo! Dumna jestem z ciebie, fajnie jesz.
Ciemno już, zgasły wszystkie światła, a tu zobaczcie, kto wrócił z łowów.
22 jest, a ja właśnie...
Chodźcie, cię pokażę wam.
A ja właśnie wróciłam z Biedry, bo uwaga, przeglądam sobie Peppera. Pierwszy raz chyba w życiu, albo może drugi, bo Mati jest fanem tej aplikacji, ja tego nie używam. Przeglądam i nagle patrzę i mówię do Mateusza: ej, Biedra! Takie duże zielone kwiaty, miks takich kwiatów za 54,99. I co zrobiłam? Poleciałam, <laughs> znaczy pojechałam samochodem i wybrałam właśnie takiego. Były różne fiskusy, różne rzeczy były.
To chodź tu.
Witaj w domu. Malutki, to jest taka pseudopalma, znaczy ja to tak nazywam, ale to jest coś innego. No i proszę, już rano na spokojnie nagrywam kwiatka. Stanął właśnie w tym miejscu przy kominku i myślę, że to jest dla niego idealne miejsce. Jeszcze tak z daleka Wam pokażę, jak myślicie. Myślę, że tak, tylko teraz muszę skołować mu jakąś fajną doniczkę, znaczy się kupić. Jak wiecie, gdzie kupić taką, wiecie, bo to musi być troszkę większa jednak ta doniczka, to dajcie znać, gdzie są fajne też w miarę rozsądnych cenach. No i co? I myślę, że naprawdę ta sztukateria nad tym kominkiem musi się pojawić. Pod oknem też tu może bym dała. Zobaczę, właśnie nad tym myślę, jak to ugryźć, ale na pewno ta sztukateria doda takiej elegancji i stworzy taką całość. I już wtedy będę zadowolona i będę mogła spocząć na laurach, że salon z jadalnią, no dół ogólnie jest już skończony. No. Fajnie, podoba mi się ten kwiatek. Jeszcze wam go o tak z bliska pokażę, bo w sumie wczoraj był w tej folii. Ja też w sumie w Biedrze musiałam, wiecie, brać go tak trochę w ciemno, czy będzie prosty, jakie będzie miał te liście, no bo jak tą folią był tak, wiecie, tu owinięty, to nie było go tak bardzo widać, ale bardzo jestem zadowolona. Prosty, ładny, zdrowy. Co to za przytulaski?
No przytulaski pożegnaski, bo Hanuśka jedzie. Gdzie ty jedziesz?
Do Zakopanego.
Takiej to dobrze, jeszcze zamiast do przedszkola, bo dzisiaj 1 września, to jeszcze na zakończenie wakacji.
Także dzisiaj masz pożegnanie wakacji z babcią i dziadek jeszcze. Jadą do Zakopanego i my się żegnamy i sobie ten.
<laughs> Nie, to jest taki nasz przytulasek, ona będzie tęsknić, zawsze tęskni, ale tam jest dużo atrakcji.
No. Jesteś przytulaska od taty.
Jest, jest.
Chodź przytulasko.
I córeczka tatusia, jak widać zresztą na załączonym obrazku. No.
No, także Hanuśka się będzie dobrze bawić, a jak my będziemy spędzali weekend z Miłoszkiem, to będziecie mogli zobaczyć w kolejnym vlogu, bo ten już dobiega
<laughs> Końca, tak?
Ten już dobiega końca. Także Hanuśka, miłego weekendu. Baw się dobrze, wiesz?
Ona tam zaszaleje jak zwykle.
Niech Hanuśka baw się dobrze.
Papa.
Niech ci pogoda dopisuje.
Noga mnie boli!
Bo ci ją połamie. Także Hania już pojechała zwiedzać góry i Zakopane. A ten vlog dobiega już końca, także pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Widzimy się w kolejnym vlogu, na pewno będzie się działo. Oj, będzie.